Witam wszystkich bardzo serdecznie i na wstępie chciałbym was przeprosić za to, że mój operator może tutaj dać trochę ciała, ponieważ pierwszy raz trzyma kamerę i ogólnie on żył pod kamieniem całe życie, więc jeżeli jesteście na tym filmie, to musicie koniecznie zostawić łapkę w górę i zasubskrybować ten kanał czerwonym guzikiem, który jest na dole. W filmie, można powiedzieć, że takim króciutkim vlogu, ponieważ ostatnio wasze wyniki nie są zadowalające i musicie zostawić tutaj łapkę w górę. Jak będzie 1000 łapek w górę, to po prostu daily dalej będzie trwało, jeżeli nie, no to będą filmy co 2 dni. Więc to jest takie krótkie ogłoszenie, że musicie to po prostu zrobić. Więc kochani widzowie, po prostu jak chcecie oglądać daily, musicie łapkę w górę zostawić. No i w sumie tyle. W dzisiejszym filmie nic się nie będzie działo, ponieważ nie ukrywam, że wczoraj trochę poniosło mnie i byłem na deptaku z tym oto delikwentem. <laughs> Pokaż się, to jest jego wina, ale to nie zmienia faktu też, że musicie się bardziej postarać i co muszą zrobić.
Witam.
Przed chwilą o tym powiedziałem.
Co mają robić?
No.
Łapki w górę! <laughs>
No, więc Krystek wam dobrze o tym powiedział, więc kochani widzowie, jeżeli będzie 1000 łapek w górę, jutro będzie daily, jeżeli nie, to filmy będą poniedziałek, środa i piątek. Tak będzie to wyglądało. Więc jeżeli wam zależy, to wiem, że to zrobicie 1000 łapek w górę i widzimy się jutro albo za 2 dni. To zależy już od was. Elo.